Popatrz na to zdjęcie. Czy wiesz, jak je analizować, na co patrzeć, które obszary stanowią osobne struktury układu nerwowego? Właśnie o tym rozmawiamy w tym nagraniu. Tematem przewodnim jest centralny układ nerwowy. Ponieważ pełni on bardzo dużo funkcji, celem tego nagrania jest podzielenie ośrodkowego układu nerwowego na większe obszary, co w kolejnych nagraniach pozwoli w uporządkowany sposób omówić funkcje i szczegółową budowę tych obszarów. Dodatkowo, aby ułatwić to zadanie, najpierw omówię różnicowanie się centralnego układu nerwowego u zarodka, co pozwoli wykazać, jak początkowo nieskomplikowany układ nerwowy przekształca się, wyodrębniając kolejne struktury. A oto prosty schemat, którego zadaniem jest przedstawić poszczególne obszary anatomiczne, z których składa się centralny, czyli ośrodkowy układ nerwowy. Kierując się zasadą od ogółu do szczegółu, pierwsze dwie globalne struktury, jakie wyróżniamy w obrębie ośrodkowego układu nerwowego, to mózgowie i rdzeń kręgowy. Podążając procesami różnicowania się centralnego układu nerwowego, na etapie rozwoju trzech pęcherzyków pierwotnych wyróżniamy obszary przodomózgowia, czyli prosencefalon, śródmózgowia, czyli mezencefalon oraz tyłomózgowia, rhombencefalon. Wraz z rdzeniem kręgowym są to główne części ludzkiego centralnego układu nerwowego, które można dostrzec już u czterotygodniowego zarodka. W każdym z tych obszarów wraz z rozwojem embrionalnym wytworzą się kolejne obszary oraz struktury. Anatomia makroskopowa jest rodzajem mapy, dzięki której ty i ja znajdujemy wspólny język, rozmawiając o określonych strukturach ludzkiego ciała. Popatrz więc na mój opis właśnie jak na taką mapę. W obrębie przodomózgowia na etapie rozwoju pięciu pęcherzyków mózgu powstaną kresomózgowie i międzymózgowie. Z kresomózgowia zróżnicuje się kora mózgowa wraz z strukturami półkul mózgu i jądra podkorowe, a w obrębie międzymózgowia powstanie wzgórze, nadwzgórze, podwzgórze i niskowzgórze. W śródmózgowiu na etapie pięciu pęcherzyków mózgu nie wyróżnia się osobnych struktur, natomiast na poziomie ontogenezy w śródmózgowiu wyróżniamy takie struktury jak konary mózgu, pokrywkę śródmózgowia, nakrywkę mostu i wodociąg mózgu.
Tyłomózgowie na etapie pięciu pęcherzyków mózgu podzieli się na tyłomózgowie wtórne oraz rdzeniomózgowie. Tyłomózgowie wtórne ostatecznie utworzy móżdżek oraz most. Natomiast rdzeniomózgowie tworzy rdzeń przedłużony i blaszkę pokrywy komory czwartej. Zdaję sobie sprawę, że jest tu dużo nowych nazw, które po prostu trzeba nauczyć się na pamięć. Będą to jednak dla nas punkty odniesienia, gdy będziemy omawiać połączenia w obrębie ośrodkowego układu nerwowego, szlaki, spoidła, jądra i tak dalej. A co dokładnie oznaczają te pojęcia, dowiesz się już z następnego nagrania.